Kupowałem jeszcze dziurę w ziemi w dwa tysiące dwudziestym roku. E, od tamtej już rok się wynajmuje. E, sto procent obłożenia, do najmu krótkoterminowy. Ja za to zapłaciłem z wykończeniem dwieście pięćdziesiąt tysięcy netto tylko. Weź teraz znajdź kawalerkę nawet.
Gotową, wykończoną.
Już tak jak teraz widzisz, dwieście pięćdziesiąt tysięcy netto. V A T sobie odliczyłem. E, a ja przez to, że jestem leniwy, to nie, chcia-, nie chcę się zajmować najmem krótkoterminowym, bo nie mam na to czasu, więc znalazłem firmę, firmę, która tu ma kilkadziesiąt apartamentów, jakby tych lokali.
Za piętnaście metrów.
E, ja się z nimi dogadałem na stałą kwotę co miesiąc i ja dostaję z tego tysiąc osiemset złotych netto, plus oni opłacają wszystkie koszty, wszystkie koszty opłacają, że jakby tam media, internet, prąd i tak dalej.
Aha, aha, aha.
I a ile oni sobie zarobią?
Ale i też wszystko sprzątanie, przygotowanie, jest wszystko z twojej strony.
Tak, wszystko. Ja dostaję na czysto tysiąc osiemset złotych netto co miesiąc.
tysiąc osiemset złotych netto, ale czy to jest, ma znaczenie, czy w dużym sezonie, czy w niskim, bo wiem, że takie firmy robią...
Nie, nie. To inaczej, mam pół roku przez sześć miesięcy tysiąc pięćset, przez pół roku dwa tysiące sto, więc uśredniając rocznie,
A, okej.